Siemanko. Słuchajcie, mam dla was wiadomość nową. Niestety tamte konto straciłem według Brawl Stars. Coś tam się stało, nie pamiętam co i nie mam dostępu. Tak jak, no i zalogowałem się na moje stare konto i teraz będę nagrywał dla was na tym koncie. Mam na nim 4441 pucharków. Zagramy sobie dzisiaj, myślę, że z kilka solo. Oczywiście mam gadżet do El Primo. Chwilkę poczekaj sobie tutaj. Przeczytajcie. Okej. Zagramy sobie, myślę, Darylem. Bardzo fajna postać i bardzo ciekawa. Super jest ta postać. Widzicie, wyzwanie mistrzowskie Brawl Stars Championship. <clears throat> Subcio. Lecimy z solo. I pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i subika, bo mnie to bardzo, ale to bardzo motywuje. Jeszcze raz powiem, bardzo. Bo ja jakby super jest dla mnie uczucie, najlepsze dla mnie uczucie, jak patrzę i jest na przykład ta pierwsza subskrypcja. Ja jeszcze nie mam pierwszej subskrypcji, a już widzę, że mam wyświetlenia. I tak się, ja lubię, ja się jak dostanę subskrypcję czy coś, oczywiście nie to, że teraz wymagam od was tej subskrypcji, ale powiem wam, że naprawdę to jest fajne uczucie, jak się dostaje tą pierwszą subskrypcję. I tak jak z każdą inną to idzie, no nie? Więc subcio. Ale już widzę, że wyświetlenia są, więc się cieszę i to bardzo. Okej, El Primo to nas czeka, to my go podjedziemy. Daryl dostał. Okej, będziemy mieli więcej HP od niego, bo mam więcej power cube'ów. On jest tutaj chyba, tak? No już go nie ma. Ma już wielkie starcie z kim? Jestem ciekawy. Z Nitą. Nita nam za wiele nie zrobi. Skąd ja to wiedziałem? <laughs> 10 pucharków. Ojejku. <clears throat> Oczywiście nagrywam dla was w nocy. Godzina 22:12.
A i wbijajcie na kanał Brawl Stars Marcel. Brawl Stars Marcel. Będę z nim nagrywał różne filmiki. Ja jeszcze występowałem u niego na tym kanale. Więc wbijajcie do niego, subujcie go, bo go to bardzo motywuje. I łapkujcie go. I niedługo u mnie na kanale będą streamy z Brawl Stars. Ups. Ależ... Co ja zrobiłem? Powiedzcie mi, ludzie. Ale ja zmarnowałem ultę, jeszcze nie zginąłem w ogóle. Okej. O Boże, co ja zrobiłem? Sorry, jak ja noob jestem. No niestety, ale zero pucharków, więc nic nie straciłem. O, widzicie, Marcel jest online. To jest ten, co właśnie ma Brawl Stars Marcel. Ojejku, jejku, przepraszam, że ziewam, ale zmęczony jestem, bo dzisiaj cały dzień nagrywki miałem z Marcelem. Powiem, że ciężko. I Marcel też się bardzo stara dla was codziennie nagrywać filmiki. On dopiero co zaczął tak naprawdę, ale stara się chłopak, naprawdę. Nie powiem, że nie, on się stara. On chce, żeby te filmiki, wiecie, coś nam nie wyjdzie, nie wiem, odezwy, znaczy zaśmieje się coś. Znaczy no dobra, nie zaśmieję, ale coś wiecie, coś zrobię i to od razu idzie tak, że... O kurczę, ale mnie dojechali. Czwarty. Że trzeba od nowa nagrywać. On się naprawdę dla was stara, więc musicie go docenić. No. Dam sobie. O, dobra, to myślę, że wbijamy 4500 w tym odcinku. O kurczę, kurczę. Aha, po co ty do mnie podchodzisz? Okej. Widzę, że Karol chce nas tutaj dojechać. Chodź tu, no podejdź, podejdź. No i też jest taki błąd zrobi, że nie wiem. <clears throat> Ale tutaj gdzieś siedzi w krzakach ktoś. No właśnie, właśnie.
Ojej, oj, tutaj lepiej nie zaczynać. Czy ja chciałem, może coś zrobię na IQ? Nie, nie da się. Z Darylem pewnie. Mamy wielkie starcie. Tu go nie ma. Tu go nie ma. Też go nie ma i tutaj jest. Nie chciałem uciec, ale niestety Daryl 10 parkibów nas zniszczył. 8 pucharków. No, za niedługo będzie. Git. <clears throat> Przepraszam. Okej. O w mordę. O, w mordeczkę. Kopany. Ona ma większy zasięg niż my niestety. Aha, okej. Sojusz tak naprawdę nie sojusz, jestem chamem. A ty co? Przestaniesz? Co? Ej, nie, no dobra. Guys. To nie było sprawiedliwe, bo miałem załadowaną broń i spamiłem ciągle i nie strzelał mi Daryl. Słabo mi nim idzie. Zagramy sobie. Przecież Bibi dawno nie grali. Spróbujemy, zobaczymy. Zobaczymy co i jak. <clears throat> Naprawdę dawno nie grałem Bibi. Kurczę. Pamiętam, że ona odpychała tym swoim kijem. Nie zawsze oczywiście. Okej, proszę Rico. Okej, jesteśmy... O, ale dostała. <clears throat> Przepraszam, Boże, ale... <clears throat> Rybka. Niestety. O. To jest Mortis. On będzie od nas uciekał. <clears throat> Sorki.
O kurczę, o kurczę. Tutaj ten niedźwiedź jej. Okej. O kurczę, ale zmarnowałem ulta. Ha, ależ ładnie to zrobiłem. Super. No i 13 ranga na Bibi, więc fajnie. 72 pucharki. No jeszcze 28. 28 pucharków do wbicia. Ale odepchnąłem. Dzięki. O, ale ładna akcja. Mi się podobała. Dobra, lecimy z tymi skrzyneczkami. 4 power cube, jeszcze idziemy po tamto. <clears throat> Po tamtą skrzyneczkę. Okej, Dynamike nam w tym pomógł. I pomógł nam też w tym zginięciu naszym. Okej, zmarnował ulta. O kurczę. Dynamike, zostaw mnie, kolego. Mój. Dynamike, zostaw mnie. Dobrze, dojedź go tam, Poco. A ja teraz ciebie dojadę. Żeś dostał, co? Aj, no daleko. On ma ulta. To może się dla nas źle skończyć. Nie, to my przegramy tą gierkę, chyba że zrobię jakiś głupi błąd. Ale rzadko to się zdarza. Wiecie co, chyba będę musiał wejść do strefy, bo coś się, że go nie pokonam już. Okej, mamy środek. Będzie tak odchodził niestety.
Ależ mała strefa. Ja go mogę jeszcze wybić. Jest! Wygrałem! Taka malutka strefa, ale <coughs> przepraszam. <coughs> Ale super, cieszę się. Ojejku. Dobra, zaczynam kolejny solo. Wbiję, otworzę Big Boxa i koniec. Ej, wiecie co? 12 minut trwa ten odcinek, 13 już. <clears throat> Ja nie wiem, czy będę mógł wrzucić 15-minutowy odcinek na przykład. Gitara. To jest stara chyba, nie wiem. Okej, chodź tu. <clears throat> Dobra, mam 6 power cubesów. Okej, tutaj panda, niedźwiedź. A ty typek sobie. Okej, ktoś mnie ogląda. Nie wiem kto. No tego nie chciałem, żeby on tu przyszedł. No niestety, niestety. Wiecie co, ja chyba będę musiał iść do strefy, bo ja nie wiem, czy ja będę 15-minutowy filmik wam wrzucić. No ale zobaczymy. Jak to oglądasz, to znaczy, że mogłem. No 1 na 1 znów. No. No ale chociaż mamy środek przyjęty. Poczekamy tu chwilkę, pokręcimy się trochę. Super, kręcimy się. Kręcimy się. Kręcimy się. Okej, tutaj on jest. A ty, wiedziałem. O, coś tam jedzie. Czekam, aż będzie ta mniejsza strefa. Wtedy, wiecie, znów wypchnę tak jak tego Poko. Ten typ mądrzej gra.
O kurczę. No dobra, no to niestety, no 8 pucharków. 8, a nie 10. 90 pucharków będziemy mieli. No dobra, jeszcze zagramy jedno. No i teraz musimy wygrać, żeby mieć ten big box. Musimy wygrać. A raczej musimy się postarać. Widzimy tam Bo walczącego ze skrzynką. I on nas może wyeliminować niestety. Dobrze, że niektórzy gracze robią takie banalne błędy, tak jak ja na przykład czasami. Ale będziecie mieli odcinek 0-minutowy. No i dostał. 0-minutowy, ja to zawsze po 10 minut wstawiałem, a teraz tutaj prawie 20 minut wybija. Oj, coś mi się zacięło, nie mogłem iść. Ej, no znów nie mogę iść. Jakie to zbagowane. No i niestety trzecie miejsce. Niestety. 6. No i jeszcze 4 pucharki, to szybko musimy to zagrać. Więc tak. Zaczynamy już kolejny meczyk. To chyba te 15 minut to jest od zweryfikowania konta, więc... A ja mam zweryfikowane, ale nie wiem, czy to... Znaczy, bo tam pisało, że jak będę mógł streamować, jak odczekam te 24 godziny. Ale to nie wiem, czy już mi działa to, że mogę nagrywać od 15 do 15, od 15 minut wzwyż. A tu mogę nawet przykampić trochę, nie powiem, że nie. Tylko żeby dostać więcej pucharków. Okej. Przykampimy troszeczkę, niestety. Sorki za to, ale chcę wbić i otworzyłem tego big boxa. Żeby było coś ciekawszego. Okej.
Okej, czy on też zrobi taki błąd? On się naparza. No i wygraliśmy. Super. Okej, otwieramy. Potem megabox na 5000 nas chyba czeka. Okej, nic nie ma. O, na 5000 jest megabox. No dobra, to by było na tyle. Na razie. Cześć i czołem.